Cześć wszystkim. Dzisiaj bez mikrofonu, bo taki okres, że zapomniałem, ale mam nadzieję, że wszyscy dobrze zrozumieją to, co powiedziałem. Przed chwilą skończył się pojedynek Inoue, Japończyka, który tak naprawdę dominuje kolejną kategorię wagową i pokazuje się w sposób fenomenalny w walce o 4 pasy mistrza świata. Słuchając komentarza trochę nie miałem takiego wrażenia, bo było dużo podkreślania tego, jak dobrze radzi sobie Tapales w obronie. Rzeczywiście w pewnym momencie Tapales ustawił się bardzo bocznie, rozstawił szeroko nogi, ciężko było go obchodzić. To dokładnie zrobił, pamiętam, Luke Campbell w walce z Łomaczenką i bardzo utrudnił zadanie Ukraińcowi. Później wykorzystał to świetnie Lopez i być może to będzie wskazówka do tego, jak walczyć będzie z potworem, będą mieli kolejni rywale. Natomiast w tej chwili Tapales, który miał dwa pasy i teoretycznie powinien być równorzędnym rywalem, chociaż bukmacherzy skazywali go na pożarcie, no to nie wygrał chyba żadnej rundy do tej 10, w której przegrał przed czasem, jednocześnie mając jeden knockdown, więc powiedzmy przegrywał 9 rund 10 punktami. I być może Inoue nie spełnił wszystkich oczekiwań tych, którzy go oglądali, czyli dominacji pełnej od początku, takiej, w której miażdży rywala i go nokautuje na samym starcie zawodów, ale generalnie biorąc wszystko pod uwagę, to on jest tak, drugi raz dopiero w tej kategorii wagowej i od razu walczy o wszystkie pasy. Dwie walki, 4 tytuły mistrza świata, no to chyba ma swoją wymowę, swój wymiar. No i o ile z Fultonem jeszcze zastanawiano się, jak sobie poradzi, tam poradził sobie fenomenalnie, ale chyba wcale nie gorzej niż w tej walce z Tapalesem, bo też przyjął to, co musiał przyjąć, żeby Tapales podszedł do niego bliżej. Zrobił to, co miał zrobić, żeby Tapalesa osłabić. Były i lewe haki w tułów i prawe proste. Był też lewy sierpowy fenomenalny, po którym Tapales zupełnie zmienił właśnie optykę na ten pojedynek i ustawił się tak, żeby wykluczyć całkowicie lewą rękę Inoue, szczególnie lewy sierpowy, natomiast Inoue konsekwentnie bił prawy, ponawiał atak tym prawym i to, jak odcięło Tapalesowi układ nerwowy po tym, jak dostał gdzieś w okolice skroni, to było czoło i okolice skroni, no to wskazuje na to, jaki potencjał ma, jeśli chodzi o siłę uderzenia, mimo zmiany kategorii wagowej Japończyk. To takie sceny, w którym nagle rywal wydaje się, że mdleje, słabnie, nie pada od razu, bo nie dostał na punkt, tylko gdzieś w górę głowy i mimo wszystko nie jest w stanie się podnieść, ten układ nerwowy nie reaguje, no to świadczy o tym, jak mocno bije Inoue mimo zmiany kolejnej kategorii wagowej. Ja powiem szczerze, że jestem pod wrażeniem występu Japończyka. Próbował różnych rzeczy, próbował bić w kombinacji, kiedy trzeba był agresywny, tam przecież gong uratował Tapalesa przed nokautem zdecydowanie wcześniej, wtedy żadnych dyskusji by nie było. To pokazuje, jak wszechstronny jest też Inoue. Tak jak powiedziałem, nie jest tylko i wyłącznie puncherem, ale jest też świetnym pięściarzem i tu mógłby spokojnie sobie Tapalesa większego od siebie wyboksować. Z racji też na przewagę szybkości, bo warunków fizycznych nie będzie miał lepszych już Inoue i to jest jego jedyne ograniczenie, natomiast przenosi fenomenalną szybkość do kolejnej kategorii wagowej, jednocześnie zachowując siłę ciosu. To jest bardzo niebezpieczne połączenie, bo o ile Łomaczenki ograniczeniem też była zmiana kategorii wagowej, bo ten nie miał siły ciosu i te ciosy w pewnej kategorii wagowej naprawdę nie robiły wrażenia na przeciwnikach, szczególnie z tych z wyższej półki, którzy potrafili się bronić i nie zbierali ich tysiącami. No to tutaj jest przeniesienie siły uderzenia i on ma to, czego Łomaczenko nie ma. Ma przewagę szybkości, czyli to, co prezentował Ukrainiec, natomiast ma pojedyncze uderzenie potrafiące zgasić rywala i to też czyni go tak niebezpiecznym mimo zmiany właśnie dywizji na kolejną, wyższą. Czy jest najlepszym pięściarzem w tej chwili bez podziału na kategorie wagowe? Nie wiem, to trzeba by było się nad tym głęboko zastanowić, trzeba by było ocenić potencjał każdej kategorii, nazwiska w nim i tak to się robi. Widziałem na BoxRecu, że Gervonta Davis go wyprzedza, no to na przykład z tym się nie zgadzam. Natomiast Crawford to w jaki sposób boksuje, z jaką łatwością wygrywa z rywalami, to tutaj się broni jak najbardziej.
No i trzeba by było się zastanawiać. Natomiast Inoue pierwsza trójka na pewno, myślę, że pierwsza dwójka tutaj bez podziału na kategorie wagowe i z niecierpliwością czekam na kolejne walki Japończyka. Mówi się o Luisie Nerim, Bob Arum o tym wspominał i to będzie oczywiście dobra walka, ale Inoue sam powiedział, że chce się przyzwyczaić do tej kategorii wagowej, natomiast ciężko tutaj będzie o jakieś wyzwania. Zobaczymy, jak Nery ile wyciągnie wniosków z tej postawy Tapalesa i jak się zaadoptuje do tych warunków walki z Inoue. Natomiast Inoue, jeśli chce tworzyć tą taką historię i wzbudzać takie zainteresowanie, jakie wzbudza do tej pory i wyprzedzać wszystkich w tym rankingu bez podziału na kategorie wagowe, no to będzie musiał szukać wyzwań. Zobaczymy, jakim wyzwaniem będzie dla niego Luis Nery. Jeśli tym wyzwaniem nie będzie, no to będzie musiał się jednak Inoue pośpieszyć z tą zmianą kategorii wagowej na kolejną. To by było na tyle. Dobry czas transmisyjny, dobra godzina do tego, żeby oglądać, analizować, bo jeszcze umysł jest świeży. Ostatnio mocno zmęczyliśmy się tą galą w Rijadzie, ale mam nadzieję, że te analizy na żywo też Wam się podobały i przy dużych eventach, gdzie będzie o czym opowiadać walka po walce, na pewno będę tak robił. Pozdrawiam, pamiętajcie o subskrypcji, do usłyszenia.